Dzień dobry. Dzięki. Będziemy testować kapucino. Nie, gdzie my to kupowaliśmy? A, w spożywczym. Jesteśmy na wakacjach. Cały vlog zobaczycie, no.
Może.
Zobaczycie u Wernesa, bo nie wbijajcie. Ma za dużo wyświetleń. Albo nie, wbijajcie do niego. Ten ma za dużo wyświetleń. Będzie akurat nagrywa vloga, a ten tylko grał w Minecrafta. O, tutaj, ale fajny kolor ma. No idź stąd, nie do ciebie.
Musisz, czekaj, czekaj. Musisz ten przypomnieć, że to można, że to mogą pić osoby nieletnie.
Ale fajnie. To mogą pić osoby właśnie starsze, to nie jest dla... Żartowałem, to jest dla letnich. Ale dobre, tak jakbym śmiech w pustce. Nie będę kupował energetykę, będę to kupował.
To jest zdrowsze i to nie są energetyki.
No nie. Piszę energetyk. Żartowałem, to jest kapucino. To chcę. Pani moja proszę dobra.
No daj. Nie, no niech on się ten.
No. Opłaca się kupować.
Trzymaj.
No już wystarczy.
Jak ja posmakuję. Jak serio jest dobra. Ale wolę energetyki.
No, alkoholiczka się znalazła. Dobra, jest to było... A, jeszcze fajki mi dawaj. Żeby zapalić przed wyjściem.
Masakra. Wow, <laughs> prawie się wywaliła.
No, masz swoja masakra.
Wyjebała. Up.
O, że...
Papieroska?
Daj, to jest papieros. To jest dla letnich, tak. To jest dla letnich.
No.
To nie, żartuję.
Tak, to są.
Muszę nosem. No nie, żartuję, to jest guma zwykła balonowa. Muszę zapalić. Ale fajna ciężarówka jedzie. To zwykła guma spokojnie na opakowanie.
To jest wam.
Żeby YouTube nie zbanował mi filmu.
Daj to kawę.
Już otworzyłem.
Już koniec?
Papierek zjedz.
Tak, już koniec. Więc to było na tyle. Nie wiem, kiedy się zobaczymy. Coś się nowego wyjdzie. Więc elo, elo.